Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak to możliwe, że trzech Brazylijczyków przejęło największy browar w Stanach Zjednoczonych, albo jak można przejąć największego światowego producenta ketchupu do spółki z Warrenem Buffettem, zapraszam Cię na najnowszy odcinek Modeli Biznesowych. Moi drodzy, dzisiaj omówimy pierwszy fundusz w historii naszego cyklu. I od razu będzie to fundusz nietypowy, bo taki, który kupuje firmy, ale ich nie sprzedaje. Teoretycznie fundusz to zawsze ten sam model biznesowy, zbiera pieniądze od inwestorów, obiecuje im zwrot, który jest wyższy niż indeks S&P 500 na podstawie jakiejś tezy inwestycyjnej, a następnie stara się spełnić tą obietnicę. W praktyce nie do końca tak jest, bo fundusze nie jedno mają imię i nie jeden mają model. Są różne tezy, są różne horyzonty inwestycyjne, sposoby inwestowania, jak i cele inwestycji. Są fundusze indeksowe, private equity, venture capital, dłużne, otwarte, zamknięte i hedgingowe. Dziś zajmiemy się bardzo nietypowym funduszem private equity rodem z Brazylii. Firma, o której Wam dzisiaj opowiem, to kucyk, który potrafi tylko jedną sztuczkę. Gdy Anglosasi mówią o kimś, że jest one trick pony, oznacza to, że mamy do czynienia z zespołem albo jednostką, która jest dobra tylko w jednym rodzaju zagrania, w swojej dziedzinie oczywiście. I to nie musi być pejoratywne, chociaż czasami bywa. Są bejsboliści, którzy całą karierę rzucali w jeden sposób i osiągali w ten sposób znakomite wyniki, bo po prostu nikt nie mógł odbić tej piłki. Jedyny problem z byciem takim funduszem polega na tym, że jeżeli świat się zmienia, a co więcej, zmienia się szybko, to prędzej czy później możemy stanąć przed pytaniem, czy starego psa, albo jak kto woli kucyka, można nauczyć nowych sztuczek. I zwykle nikt nie ma ochoty postawić dużo kasy na to, że się da. Tak samo jak źródła sukcesu Netflixa biorą się z poprzednich doświadczeń założycieli, tak samo historia 3G Capital zaczyna się na wiele lat wcześniej, w banku inwestycyjnym Garantia. To była wyjątkowa inwestycja w brazylijskiej bankowości lat 70. Firma została założona przez trzech wspólników. Oni wszyscy mają super trudne nazwiska, więc na pewno powiem je źle. Jorge Lemann, Carlos Sicupira oraz Marcel Telles. I założyli to w 1971. Garantia stawiała na młodych ludzi, płaciła bardzo niewielkie pensje i bardzo duże bonusy. Inwestowała w swoich ludzi i warunkowała awans wyłącznie na podstawie osiąganych rezultatów, a nie na podstawie doświadczenia, ukończonych szkół czy lat spędzonych w firmie. Założenie było proste. Jeżeli znajdziemy dobrych ludzi, którzy są młodzi i będą ciężko pracować nad trudnymi, dużymi problemami, da nam to sukces. A gdy ci ludzie raz zasmakują owoców sukcesu, jak i radości z rozwiązywania dużego i trudnego problemu, sami będą chcieli rozwiązywać kolejne, jeszcze większe i jeszcze trudniejsze, co przełoży się na retencję najlepszych talentów w czasie.
Założyciele banku aspirowali do tego, żeby stworzyć brazylijski odpowiednik Goldman Sachs. To nie był gigantyczny bank, przez większość lat pracowało tam około 120 ludzi. Źródłem kapitału na pierwsze przejęcia były zyski banku. Koszty były relatywnie niskie z uwagi na metodyczne zwalnianie wszystkich, którzy nie byli najlepsi. Zyski były wysokie. Jednocześnie założyciele nie wypłacali sobie grubych dywidend. Zyski były dzielone tak, że 15% trafiało do właścicieli, 15% było wypłacane w bonusach dla najlepszych pracowników, a 70% było akumulowane jako gotówka na przyszłe inwestycje. Założyciele byli przekonani, że gdy tylko zaczną przelewać sobie większą ilość gotówki na prywatne konta, to przestaną pracować tak ciężko i zaczną koncentrować się na samochodach, kochankach, domach i innych tego typu rzeczach zamiast na biznesie. Z szacunków Christiane Correa, która napisała o 3G całą książkę, zresztą bardzo dobrą i polecam ją, wynika, że między 200 a 300 osób, które od 1971 roku pracowały dla tych trzech partnerów, zarobiło ponad 10 milionów dolarów na głowę. Z czasem, na skutek tej polityki dystrybucji zysków, ilość gotówki, którą akumulowała spółka, była na tyle duża, by pozwolić na inwestycje w pakiety kontrolne spółek notowanych na brazylijskiej giełdzie. No i się zaczęło. W 1982 Banco Garantia kupił 70% akcji dużego detalisty Lojas Americanas za 24 miliony dolarów. Kąsek był łakomy, bo spółka była wyceniona na 30 milionów dolarów przez giełdę, co stanowiło literalnie ułamek wartości księgowej tej spółki. Same nieruchomości będące w posiadaniu tego detalisty były warte około 100 milionów dolarów. I tu mała dygresja. Zanim dojdziecie do wniosku, że to absolutnie nie mogłoby się wydarzyć w 2021 roku, to polecam Wam przestudiowanie wycen polskich deweloperów mieszkaniowych. W szczególności zwróćcie uwagę na kapitalizację w porównaniu do wartości księgowej spółki. Nie wykluczam, że znajdziecie tam spore dyskonto. Po przejęciu pakietu kontrolnego jeden z partnerów, Carlos Alberto Sicupira, całkowicie poświęcił się tej spółce, wychodząc z codziennych operacji Banco Garantia. Sicupira miał tylko dwie obsesje. Cięcie kosztów, o których mawiał, że są jak paznokcie, które wymagają ciągłego obcinania, oraz wynajdywanie nowych okazji biznesowych. I tu pozwólcie, że opowiem Wam dwie historie, które dobrze ilustrują dwie obsesje Carlosa. Zacznijmy od kosztów. Zarządzający spółką przed przejęciem zamierzali wznieść mega kompleks biurowy wyposażony w korty tenisowe, pomimo tego, że kondycja spółki nie uzasadniała tego typu ekstrawagancji. Jedną z pierwszych decyzji nowego prezesa było zakończenie przygotowań do tej budowy i zaczęła się restrukturyzacja. W ciągu kilku miesięcy zwolniono 40% załogi. Pracę straciło 6,5 tysiąca osób. Zmieniono system bonusowania menedżerów na wzór tego znanego z Banco Garantia. Mówiąc delikatnie, to się nie spodobało starej gwardii menedżerów. 35 z nich postanowiło pojawić się w biurze prezesa.
Z protestem i postulatem przywrócenia poprzedniego, liberalnego sposobu bonusowania. Prezes pomimo irytacji powiedział, że rozważy ich propozycję. Trzech z nich wyłamało się z protestu, a reszta w poczuciu triumfu udała się na lunch. Po ich wyjściu prezes nakazał ochronie konfiskatę ich przepustek, działowi HR wręczenie im wypowiedzeń. Menedżerowie nie otrzymali możliwości powrotu do swoich biurek, co oczywiście zakończyło się procesami sądowymi. Historia druga. Wynajdywanie okazji biznesowych w oczach nowego prezesa oznaczało zidentyfikowanie najbardziej zaniedbanych i niewykorzystanych aktywów, jakie tylko można było zidentyfikować w spółce. Jednym z nich były jajka z czekolady, które w Polsce nazywamy jajkami niespodziankami. Dostawca firmy Lacta męczył prezesa o to, że detalista mógłby sprzedawać 5 razy więcej jajek, gdyby pozwolono mu poprawić ekspozycję towaru na półce. Prezes oczywiście spuścił dostawcę na drzewo, mówiąc, że nie ma dla niego miejsca na półkach. Dostawca jednak nie odpuścił. Zadzwonił do prezesa po kilku godzinach od bycia spuszczonym na drzewo, spędził je oczywiście na researchu w sklepie i wykrzyknął: znalazłem miejsce, możecie mnie tam wpuścić. Prezes natychmiast wezwał go do swojego gabinetu, szykując oczywiście zwolnienie dla jakiegoś pracownika, który nie zatowarował dostatecznie półki w sklepie. Dostawca wymyślił, że jajka zostaną zawieszone na półkach w sposób, w jaki dziś często widzimy różnego rodzaju dobra w marketach, na przykład chipsy bardzo często wiszą z półek. Dzięki temu udało się sprzedać kilkukrotnie więcej jajek, co nie wymagało jednak więcej miejsca na półkach. Czyli można. 6 miesięcy po przejęciu 70% udziałów Lojas Americanas za 24 miliony dolarów restrukturyzacja przyniosła pierwsze owoce. Udziałowcy sprzedali konsorcjum amerykańskich inwestorów 20% biznesu za 20 milionów dolarów, zachowując dla siebie połowę firmy i odzyskując prawie cały zainwestowany kapitał. Pierwsze przejęcie pakietu kontrolnego, a także późna, bardzo, bardzo agresywna restrukturyzacja okazała się być wielkim sukcesem. Oczywiście dla inwestorów, bo wcale nie dla pracowników. Na podstawie tego doświadczenia powstała pierwsza wersja podręcznika, względem którego trio poruszało się w akwizycjach przez kolejne 30 lat. W latach 80. w Brazylii sytuacja gospodarcza przypominała nieco krajobraz, który obserwujemy dzisiaj w Polsce. W 1950 brazylijskie PKB wynosiło nieco ponad 15 miliardów dolarów. Po blisko 30 latach rozwoju gospodarczego PKB wzrosło o 1450% do 235 miliardów dolarów w 1980. W wielu biznesach, szczególnie rodzinnych, zanosiło się na dekadę zmiany pokoleniowej, w ramach której młodsze pokolenie, które dorastało wraz z firmami budowanymi przez ich rodziców, zacznie odgrywać coraz ważniejsze role. W jednych firmach dzieci zostały do tego przygotowane dobrze i zgodnie ze własnymi preferencjami i aspiracjami, w innych źle i wbrew swojej woli.
Ekipa z Banco Garantia widziała tu dla siebie dużo pieniędzy do zarobienia. Ich następnym celem był browar Brahma, który przejęli w 1989. Po dekadach rozwoju browaru wzrost spowolnił, a biznes zaczął kuleć pod wpływem sporów pomiędzy udziałowcami. Brahma miała udziały w brazylijskim rynku piwa na poziomie aż 30%, ale rentowność spółki była gorsza od konkurencji. Właściciele doszli do wniosku, że najlepsze lata tego biznesu są już za nim, no i postanowili go sprzedać. Po kilkumiesięcznych negocjacjach i skupowaniu akcji będących w wolnym obrocie, Garantia kupiła browar za 60 milionów dolarów. Zabawna była prostota tezy inwestycyjnej, którą sformułował Jorge Paolo Lehmann, uzasadniając to przejęcie. Teza wyglądała tak. Tropikalny kraj, gorący klimat, dobra marka, młoda populacja, kiepski zarząd. Czynniki składające się na okazję inwestycyjną zostały przez niego uzupełnione benchmarkiem. W tamtym czasie najbogatszy człowiek w Wenezueli był właścicielem browaru. Najbogatszy gościu w Kolumbii? Właściciel browaru. Najbogatszy człowiek w Argentynie? Browar. Gdy słucham sam siebie, zaczynam myśleć, że ktoś, kto doradzał Janowi Kulczykowi w przejęciu pakietu kontrolnego w Lechu, a później browarach tyskich, znał historię Banku Garantia. Ponieważ spółka odstąpiła od tradycyjnego due diligence na skutek pośpiechu w transakcji, zmiana zaczęła się od zidentyfikowania, że fundusz emerytalny spółki, który ma 30 milionów dolarów w aktywach, wisi swoim pracownikom około 250 milionów dolarów w emeryturach do wypłacenia. W praktyce więc Garantia kupiła za 60 milionów dziurę, do której zasypania potrzebne było ćwierć miliarda. Marcel Telles, który został prezesem połączonej spółki, działał bardzo szybko. Doszedł do wniosku, że winnymi zaistniałej sytuacji są menedżerowie, w szczególności stojący najwyżej w hierarchii spółki. I to oni powinni ponieść koszta swojej niekompetencji. Nowy prezes podjął decyzję o redukcji zobowiązań emerytalnych względem najwyższej kadry zarządzającej o 50%. Menedżerowie średniego szczebla musieli liczyć się z redukcją na poziomie 30 do 40%, ale szeregowi pracownicy ocalili swoje przywileje emerytalne. Nie zaskoczę Was, jeżeli Wam powiem, że Marcel Telles nie był ulubieńcem kadry menedżerskiej w browarze, który wraz z kolegami przejął. Fundusz emerytalny jednak nie był jedynym problemem tej firmy. Firma tonęła wprost w biurokracji i nieefektywności. Na przykład w 1989 wydatki administracyjne wzrosły z 12 na 17%, co stanowi rzadki przypadek sytuacji, w której koszty stałe ulegają zmianie typowej raczej dla kosztów zmiennych. Maszyneria, którą produkowano piwo, miało po 40 lat i była w złym stanie, ponieważ kierownictwo poprzednio należycie jej nie konserwowało, o ile konserwowało w ogóle.
Flota samochodów służbowych liczyła 1000 sztuk. Dyrektorzy mieli prawo do 45 dni urlopu rocznie. Ich pensje były 30% wyższe niż średnia rynkowa, a top menedżerowie mieli jeszcze prawo do 13, 14, a nawet 15 pensji. Wszystko to bledło jednak przy skali biurokracji, którą najlepiej oddaje żart wymyślony przez Marcela Tellesa krótko po tym, jak został prezesem tego browaru. Grupa archeologów odkryła po setkach lat ruiny bramy. Po przeanalizowaniu znaleziska archeolodzy uznali, że była to fabryka papieru, obok której zarządzający postawili mały browar. Domyślacie się, co musiało wydarzyć się po tym, jak zarząd zorientował się w sytuacji. No zgadliście, restrukturyzacja. W pierwszym cięciu kosztów ograniczono wydatki o 50 milionów dolarów. Zwolniono 2,5 tysiąca osób, które odpowiadały za 10% załogi, ale reprezentowały 18% wydatków przeznaczonych na pensje. Zlikwidowano restauracje w budynku firmy, jak i gabinety dyrektorów, a nieliczne pozostawione sekretarki były współdzielone pomiędzy wielu zarządzających. Zniesiono segregację toaletową, w ramach której kadra menedżerska cieszyła się bardziej luksusowymi łazienkami niż przeciętny pracownik. Zlikwidowano miejsca parkingowe dla dyrektorów, wprowadzając zasadę, że miejsca dla tych, którzy przyjeżdżają późno do roboty, wcale nie muszą się znaleźć. Ciekawostka jest taka, że ta zasada obejmowała również prezesa. Po uporządkowaniu spraw wewnątrz firma mogła skupić uwagę zarządzających na zewnątrz firmy. Okazało się, że dotychczasowy zarząd nie wykorzystywał efektu skali w negocjacjach z dostawcami. Nowy zarząd renegocjował więc umowy, ograniczając marżę dostawców i wydłużając im terminy płatności przy jednoczesnej gwarancji zamówień, znanej choćby z polityki zakupowej Walmartu. Równolegle z krucjatą przeciwko zbyt wysokim kosztom, zarząd prowadził walkę z nierówną jakością wytwarzanego produktu. Piwo, które produkowali, nie było tylko niedobre. Każda linia produkcyjna wytwarzała piwo, które było niesmaczne na swój własny, unikalny sposób. Aby rozwiązać problem, zarządzający uzależnili wypłatę bonusów od realizacji celów jakościowych, które były zwiększane w miarę osiągania postępów w standaryzacji procesu produkcji piwa. Równolegle z pracą nad jakością uruchomiono wysiłek sprzedażowy oparty o bardzo granularne podejście do danych. A pamiętajmy, mówimy tutaj o początku lat 90., więc już wtedy przy tym postępie informatyzacji spółek w Brazylii udawało się to robić. Jeżeli czytacie moje albo dowolnego innego konsultanta w Casbeg teksty, to wiecie, że my uwielbiamy tego typu podejście. W Brahma analizowano dane o sprzedaży nie na podstawie regionów czy miast, ale na poziomie pojedynczych punktów sprzedaży, jak sklep, bar na plaży, restauracja. Dzięki temu zarządzający i handlowcy wiedzieli, ile przychodu i marży przepływa przez dany punkt w danym tygodniu, dniu czy miesiącu. Dzięki tej wiedzy i dostępowi do historii zamówień handlowcy wiedzieli, któremu z nich Powinno wkrótce skończyć się piwo. Na podstawie analizy porównawczej poszczególnych punktów sprzedaży handlowcy wiedzieli, gdzie warto przekonywać barmanów i personel sklepowy do sprzedania ich piwa zamiast piwa konkurencji oraz gdzie powinniśmy pracować nad właściwą ekspozycją towaru, na przykład poprzez wstawienie w punkcie sprzedaży obrędowanej lodówki. Wysiłek wymagał zwiększenia zatrudnienia w sprzedaży o 30% w niektórych regionach, ale się opłacał. Po transformacji spółki na froncie kultury, jakości produktu, analityki, sprzedaży, relacji z dostawcami, zarządzający znali doskonale rynek piwa i potrafili restrukturyzować firmy w tej branży właściwie z zawiązanymi oczami. W ciągu 3 lat po zakupie browaru zysk potroił się, a 35% pracowników otrzymało bonus sięgający 3 do 9 pensji. Oczywiście mówimy tutaj tylko o pracownikach, którzy przetrwali restrukturyzację. A potem browar poszedł na zakupy. Trzymajcie się krzesła, bo zobaczycie teraz serię akwizycji, która zawsze w przypadku 3G przebiegała tak samo. Punkt pierwszy, kupujemy browar. Punkt drugi, odchudzamy browar. Punkt trzeci, zwiększone marże reinwestujemy w agresywny wzrost przychodów. Punkt czwarty, wykorzystując poprawiony wskutek akwizycji bilans spółki, szukamy następnego celu przejęcia po to, żeby powtórzyć czteropunktowy cykl. Na koniec tych przejęć powstał konglomerat, który notuje ponad 50 miliardów dolarów przychodów, ma ponad 9 miliardów zysku i zatrudnia 170 tysięcy osób. W jego strukturach można znaleźć marki znane ze sklepów i barów na całym świecie. Do najbardziej znanych marek koncernu w Polsce należą m.in. Rec, Miller, Tyskie, Lech, Gambrinus, Żubr, Wojak, Książęce czy Dębowe Mocne. Dalsze przejęcia nie wydają się prawdopodobne z powodu ograniczeń regulacyjnych i antymonopolowych, dlatego też od 2015 roku nie nastąpiły żadne znaczące zakupy. Zwróćcie uwagę, to praktycznie 30 lat drogi przez przejęcia i restrukturyzację browarów po całym świecie. Tak właśnie wygląda wzorzec marszu przez kolejne przejęcia i kuracje odchudzające realizowane przez 3G. Na rynkach nic nie dzieje się jednak w próżni i spółek w tarapatach, które można odkupić od właścicieli, którzy nie potrafili o nie zadbać, było w ciągu 40 lat pod dostatkiem, więc 3G miało z czego wybierać. Byli oni jednak selektywni i dokonali tylko kilku znaczących transakcji z nietypowym dla funduszy o tym profilu nieskończonym horyzontem inwestycyjnym. Oni po prostu nie sprzedawali spółek. Panowie lubią kupić i trzymać. Trzymać, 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 trzymać. Co przypomina nieco strategię grupy Berkshire Hathaway albo w Polsce grupy Wirtualna Polska. Tak samo było z Burger Kingiem. Tak samo też było z przejęciem Heinza w 2010, a następnie połączeniem go z Kraft Foods w 2015. Niestety te dwie ostatnie transakcje pokazują pojawiające się ograniczenia stosowanej przez naszych One Trick Pony strategii w zmieniającym się świecie. Pamiętajmy, mówimy tutaj o imprezie, która trwa od lat 70.
Bo po kuracji odchudzającej Kraft Heinz nie zdołał wygenerować wzrostów potrzebnych do uzasadnienia tej transakcji. Podobnie było z Burger Kingiem. Niestety w tradycyjnym biznesie w dobie zmiany technologicznej coraz trudniej rentownie zwiększać udziały w rynku, szczególnie gdy robimy to z już bardzo wysokich poziomów. I ten wniosek wiedzie nas do największego ryzyka stojącego przed 3G Capital, przynajmniej moim zdaniem. Założyciele mają dzisiaj ponad 70 lat i czeka ich samych sukcesja. A w sukcesji założycieli kluczową kwestią jest retencja talentu, szczególnie tego na szczytach hierarchii. Ktoś musi ponieść pochodnie dalej i dobrze by było, żeby był kompetentny i obecny w spółce od lat. Wszyscy możemy się zgodzić co do tego, że kultura inwestowania w ludzi i agresywnych awansów połączonych z dzieleniem owoców sukcesów brzmi naprawdę super z perspektywy pracownika. Im bardziej rośniemy, tym bardziej dbamy o naszych najlepszych ludzi, tym bardziej wzrasta nasza zdolność do pozyskania jeszcze większej ilości najlepszych ludzi. Skutkiem ubocznym takiej sytuacji jest wbudowanie w organizację konieczności wzrostu. Bez wzrostu merytokracja to tylko ładne słowo. Jak płacić duże bonusy, gdy zyski firmy nie rosną? Jak awansować ludzi, jeżeli firma nie potrzebuje więcej zespołów i nie potrzebuje wcale kupować kolejnych firm? Jeśli ekspansja się nie dokonuje, zanika wewnętrzna mobilność, a najlepsi awansują tylko wtedy, gdy zwolni się miejsce wyżej, czyli rzadko. Konieczność agresywnego wzrostu wbudowana w tego typu organizacje powoduje specyficzny rodzaj wrażliwości na status quo. Jeżeli firma nie rośnie, najlepsi nie otrzymują bonusów. Jeżeli nie otrzymują bonusów, pojawia się kłopot z ich utrzymaniem. Jeżeli pojawia się problem z retencją najlepszych ludzi, szanse na wzrost spadają jeszcze bardziej. Kilkadziesiąt lat temu świat był pełen spółek wymagających kuracji odchudzającej. Miały wielkie bilanse, niewielkie długi, nieefektywne operacje i podłą, marną kadrę menedżerską. Zespołów, które mogły tą sytuację odwrócić, było jak na lekarstwo. Dzisiaj ta sytuacja wygląda odwrotnie. I niewiele jest już biznesów o wielomiliardowej skali, które wymagałyby tego typu kuracji szokowej. Niebezpieczeństwo stosowania tej samej strategii przez kilkadziesiąt lat z sukcesem polega na tym, że gdy wiatry się zmienią, kucyk może być tak stary, że nie zdoła opanować nowej sztuczki. I choć ekipa 3G najpewniej nie zejdzie ze sceny niepokonana, to życzyłbym sobie i Wam takich sukcesów, jak oni mają porażki. Trzech wariatów z Brazylii zdołało skonsolidować branżę browarniczą w największy browar na świecie, przejąć największą linię kolejową na zachodniej półkuli ziemskiej, kupić Burger Kinga i kupić Heinza. Zarobili miliardy, polując na ryby z harpunami w każdy weekend. Coś niesamowitego. Nigdy wcześniej w historii świata nic takiego nie było możliwe.